Bila, może ja wejdę i go zajebię.
Ale ty padłeś jak coś.
No jak padłem? On mnie nawet nie hitnął, kurwa. Jebać ten serwer i na TeamSpeaka do tych cweli adminów, niech mi itemy oddają, kurwa.
O kurwa.
Dobra, walę pizdę w ten serwer, nikt już to nie pogra. Koniec edycji. GG. Będę miał sprawę w sądzie, kurwa.
O kurwa.
No ja mam trzy teraz. Nie wiem, Ty...
Podaj mi jedno. Mama. Dobrze, wiem, że mnie woła. I wyjdź stąd, człowieku. Ciemno zaraz. Kurwa, pierdolę.
Kurwa.
Poczekaj chwilę, bo wana napierdala, mamo.
Co?
No jeden jest, tylko widzę jednego.
Co to kurwa było? Dźwięk z Robloxa?
Fajnie, jestem pierwszy raz w gildii w Minecrafcie. What
<laughs>
Ja kiedy zawsze miałem gildię na dwie osoby, ja i mój kuzyn. Graliśmy cały dzień, po prostu i budowaliśmy tą gildię.
Ty, Nikodem, jak coś, to ja bym uważał, co się mówi.
Chuj w to.
Co się mówi?
Na YouTubie się mówi.
No to będziemy, no i co?
No to będziemy, a chce ktoś gromdę na pięści, możemy się lać, kurwa.
No hitą mnie, odsuń się, bo nie mam refów, nie mam refów! No to moje refy, no to ja jestem dead, kurwa. No dobra, to jest dead, kurwa.
Weź mi to napełnij HX wiaderko z wodą.
Czym? Mam tam napluć?
No ja ci zaraz na głowę mogę napluć, jak chcesz.
Co kurwa?
Co ty gadasz?
Mamy nowych kumpli, fajnie, Bila.
Kurwa, się zadławiłem prawie plastikiem.
Co ty pierdolisz?
No bo żuję plastik.
Ej, a ja mam w ogóle story time, byliśmy w Katowicach z Bilą i Bila mi robił loda.
No to nie jest prawda, to jest
Prawda, pijany był i zaczął mi się do gaci dobierać.
Co ty pierdolisz?
To jest głupi żart, ty debilu.
Nie, to nie był żart, wziął go do ust.
Nie wiadomo.
Mówił, że smakuje jak czupa-czups wiśniowy.
Ja nigdy nie smakowałem czupa-chupsów, kurwa, wiśniowy.
Próbowałem się, kurwa.
Gdzie tu jest ten spaw? Tutaj. A ja do wody nie trafiłem, kurwa, mi się wyjebał. Ej, tu jest zejście jeszcze na dół. Jak to są nogi? O kurwa.
Devil.
<laughs>
To są nogi, o kurwa.
No to
Ale powiem miłe słowo. A! Spadłem bardzo nisko.
Nie krzycz, bardzo przestraszyłem.
I se chciałem tego parówką tak, bo miałem dwie łapy zajęte, to chciałem tak parówką se chłopie.
Oka,
Wiesz, więcej dziabnąć, nie?
No.
I mi spadła pies pod bek i mi zajebał.
Kurwa.
Robię fosę, szybko, fosa.
A ty masz kopacze?
Mam.
O.
Ja, no to kurwa se sfosowałem.
No to kurwa zesfosowałem i chuj.
Ale kółko.
Ktoś z was ma torsy na klacie chyba, kurwa. Skies, nie wiem, czy ty torsów na klacie nie ma.
O kurwa, faktycznie mam to. Dobra, chuj w tor. Chuj w nie, jest git.
Ej, ja bym splifa jakiegoś zrobił.
Pojebało.
No serio ci mówię, splifa. No jest poza terenem gildii.
Po co nam spliff?
No żeby kurwa wejść tam do tych a chuj ci w dupę.
A dobra, już kurwa.
Co? Ja pierdolę znowu.
Oni mają tu gildię mają przed
Ja pierdolę, znowu mnie matka woła.
Uuu.
Ale gildii, co to znaczy?
Admin.
Do nas pisze.
pisze.
Ja napiszę co na czacie.
To ma, albo będziemy mieć TNT, albo ten.
Bile zaprasza, co?
Oho!
I co ja mam iść?
O!
Sprawdzanie!
<laughs> Ja pierdolę.
Bila TeamSpeaka musisz pobrać, debilu.
Trzeba by było rozkopać tą jeszcze jedną kratkę, kurwa, tam u góry. Postawić tą bojkę i wylać lawę.
Pozdro chłopaki, się bawicie, kurwy jebane. Idę spać w pizdu, kurwa. Zajeb mnie dziwko, no, zajeb mnie. <laughs> Ja pierdolę tego Minecrafta, jadę kurwa do kina, albo na dwór, kurwa, idę do... Ściągam seta, wypierdalać, kurwy jebane.
Idę kopać tego obsydianu trochę i kurwa idę coś zjeść, bo jestem głodny.
Okej, patrzcie streama. O, patrzcie streama, no kurwa, patrzcie streama, jestem nieśmiertelny, jestem Jezusem jebanym. Wygrałem grę, kurwa, patrz. Widzisz to, co mi robią? Patrz, zdjąłem seta. Jezus mnie, kurwa, Jezusa za nogę chyciłem. O kurwa. Nie. Aj.